Czasem jest tak, że robimy sobie jakieś bardzo fajne zdjęcia rodzinne. Ja tutaj importuję tego typu zdjęcie. To nie jest moje zdjęcie, wyszukałem je w internecie i właśnie chodzi o to, aby nieco uatrakcyjnić takie zdjęcie. Zdjęcie jak dla mnie bardzo, bardzo fajne, bardzo mi się podoba, takie bardzo rodzinne. No, z tym, że troszeczkę takie, to tło troszeczkę jest takie, no, rodzina owszem, super na pierwszym planie, ale reszta nie za bardzo, prawda? I wstawiając takie zdjęcie w ramkę, no, nie ma takiego efektu, no, przyznam się, mi osobiście ja uważam, że takiego efektu, no, nie ma specjalnie. Troszeczkę upiększę to zdjęcie, dodam takie małe tło, dzięki czemu, no, będzie to zdjęcie, no, takie bardziej atrakcyjne, powiedzmy, ciekawsze. W tej ramce oczywiście można sobie później wydrukować i wstawić do ramki. Dobrze, pierwsza czynność. Narzędzie tutaj prostokąt. Mam zaznaczoną opcję widok przyciągaj do obiektów. Więc jeżeli tworzę kontur, no to jak widać on jest przyciągany do mojego obiektu, czyli dokładnie właśnie to, co tutaj wielkość tego zdjęcia. No więc dobrze, mamy ten kontur. Teraz dodam tutaj taki cień. Z tych narzędzi wybieram cień i tutaj średnia poświata. OK. Po czym oczywiście przede wszystkim no gdzieś 7 ustalimy. Tutaj kierunek wtapiania na zewnątrz. Dalej krawędź wtapiania z odwrotnością kwadratu. No i kolor ustawię taki ciemno-niebieski. Dobrze. No i teraz właśnie cień, krycie to ustawimy no, na około 70. Nie interesuje mnie to, co jest na zewnątrz jakby tego zdjęcia, tylko to, co jest właśnie na zdjęciu, ta część. Wydaje mi się, że jest OK. W tym momencie jeszcze wybiorę narzędzie wskaźnik, przechodzę do rozmieść, rozłącz grupa cienia z warstwą. To klikam. OK. W tym momencie, jeżeli kliknę cień i go chwycę, no to jest osobno niż mój kontur. I o to mi właśnie chodziło. Czyli mam zaznaczony cień. Tu jeszcze zbliżę widok. Efekty. Szybkie kadrowanie, umieść w kadrze i wskazuję ten kontur mój właśnie. I co się stało? Oczywiście wszystko dookoła zniknęło, tylko na zdjęciu pozostał ten mój cień, ta poświata. I tutaj oczywiście brak, ustalę brak, może dla pewności zaznaczę cały obiekt i właśnie teraz brak lub tutaj kontur bez konturu. O właśnie, teraz jest to lepiej. Albo może zobaczmy, Kontur, włosowy kontur zostawię. Tak jest. Tak jest dobrze. Ok, no teraz troszeczkę tego tła, o którym mówiłem. Czyli znowu narzędzie prostokąt. Ponownie utworzę sobie kontur, ale tym razem go powiększę. I tutaj będzie to wartość 115. Chciałbym dookoła mieć tą samą odległość, wobec tego nie będzie to porówno. Będzie to mniej więcej 121 w moim przypadku. No, tak na oko mniej więcej wygląda to równo. No, tak bardzo precyzyjnie się wyraziłem, prawda? Na oko. <laughs> No dobrze. Narzędzie wskaźnik. Kontur. Włosowy kontur. Zobaczmy. Bez konturu. Może być bez konturu. OK. I teraz narzędzie interakcyjne wypełnienie. I przeciągam tutaj od spodu po skosie do górnej krawędzi. Może w ten sposób. No nie, może to pozostać w ten sposób. I tutaj, o właśnie. No i zmienię kolory teraz. Kliknę tutaj na ten czarny, może narzędzie. I wybiorę tutaj kolor taki ciemnozielony. Po prostu chwytam go. Widać kwadracik, prawda? Zielony i puszczam go tutaj w tym miejscu. Mam zielony. U góry będzie to taki ciemnofioletowy. Ok. Teraz czerwony. No gdzieś tutaj w tym miejscu na linii oczywiście puszczam. No i żółty wybiorę. No, źle zrobiłem. Jeszcze raz. Puszczam ten kwadracik czerwony. I tutaj żółty. Ok, tego czerwonego troszeczkę za dużo, to chwytam ten kwadrat na linii i go przesuwam. No dobrze, tak by mogło być. Ok, po czym narzędzie przezroczystość, ale wybieram tutaj tekstura. Tekstura, ok. No zobaczmy teraz tak. Troszeczkę mniej widoczna ta przezroczystość, żeby była. No może w ten sposób. Ok, może pozostać. Narzędzie wskaźnik prawym klawiszem na obiekcie i oczywiście kolejność przesuń na spód, no bo to tło wobec tego pod zdjęciem musi być. Dobrze. Teraz znowu narzędzie prostokąt. Wykonuję kontur. Tutaj tak jak jest praca. I po czym ponowne operacje tutaj z cieniem. Cień, tym razem wybieram duża poświata. Tu wartości będą gdzieś około 10, 11. Oczywiście zmieniam na zewnątrz. Tu zmieniam z odwrotnością kwadratu. Zmienię też kolor na taki ciemniejszy pomarańczowy i tryb krycia na różnicę. Interesuje mnie to, co jest oczywiście na tym moim jakby zdjęciu, na tym tle, nie to, co jest poza. Poza on jest niebieski cały czas. No dobrze, i teraz krycie tutaj zmniejszmy do około 70.
Może troszeczkę więcej niż 70. Około 80. 8, tu wpiszę ręcznie 9 wartość. Tak. No i popatrzmy tutaj. Może być. Wydaje mi się, że tak by można to pozostawić. No po czym oczywiście rozmieść, rozłącz grupa cienia z warstwa. No i tu znowu zbliżę widok, żebym dobrze widział krawędź, kontur. Efekty, szybkie kadrowanie, umieść w kadrze. No i klikam na kontur. No i zrobiłem źle, bo trzeba zaznaczyć cień. O właśnie, tak jak tutaj widać. Efekty, szybkie kadrowanie, umieść w kadrze. No i klikam, wskazuję kontur. O właśnie o to chodzi. Oddalę widok. I kontur tutaj zmienię włosowy. No dobrze. Samo zdjęcie miałbym gotowe. Dość ciekawie to wygląda, prawda? Już o wiele lepiej. Teraz można pokusić się o dodanie jeszcze jakiejś daty. I właśnie w tym takim pustym miejscu tutaj tego zdjęcia dodam datę, przykładową oczywiście <laughs> wtedy, kiedy to zdjęcie mogło być czysto teoretycznie utworzone, czyli wybieram narzędzie tutaj tekst. 24 to będzie za mało, wybierzemy 36, no i piszemy, niech to będzie 23.07, na przykład 1997. No dobrze, teraz sobie wyedytuję ten tekst. Tutaj przejdę do tekst, właściwości obiektu, zakładka, tekst, zmienię czcionkę oczywiście. No na taką bardziej ciekawszą. Patrzmy, co tu jest ciekawego. No może być tego typu czcionka. Wielkość OK, może pozostać. Dobrze, wskaźnik. Dobrze, i troszeczkę zmodyfikuję ten tekst, czyli tutaj cień, obwiednia. No i teraz mogę chwycić za tą strzałkę, przeciągnąć tutaj ten tekst, tą strzałkę w dół. Cyfra mi się tutaj zmienia. Chcę troszeczkę taki łuk utworzyć. Wobec tego to nie jest dobry pomysł. Ten węzeł w dół i strzałka w górę, może jeszcze więcej. OK. Ten węzeł po prostu w górę. I ten węzeł też w górę. Tak, po czym tutaj też zmodyfikujemy troszeczkę.
Patrzmy. Ten węzeł jeszcze do góry trochę. No i tutaj w dół. A tutaj w górę to ustawimy. OK. Dwa razy klikam, żeby obrócić. I mniej więcej ustawię to w tym miejscu. Popatrzmy, oddalę troszeczkę widok. No, troszkę za duże mi to wyszło, wobec tego wciskam klawisz Shift i proporcjonalnie to zmniejszę. OK. No tak by mogło być. Dosyć fajnie to wygląda. Teraz jeszcze troszeczkę, no, czarny napis, troszeczkę zmienię go, żeby on inaczej wyglądał. Czyli przejdę tutaj też do tej opcji cień i tu wybiorę mała poświata. Następnie, no oczywiście wartości nie 20, a tu będą małe wartości, nawet 2, zobaczmy. Od razu kolor zmienię na taki niebieski, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. OK. No teraz tak, na zewnątrz. Zobaczmy, z kwadratem nie, liniowo też nie, płaskie, płaskie nie. Z kwadratem zostawimy albo z odwrotnością kwadratu. Ok, no i krycie tutaj oczywiście mniejsze zrobimy. To można też tym suwakiem przesunąć. Tak, mogłoby to być. Po czym interakcyjne wypełnienie, ale tu wybiorę radialne wypełnienie. O właśnie, o to mi chodziło. Nie czarny kolor, tylko wybierzemy kolor żółty. No może nie żółty, może niebieski, popatrzmy. Może być tego typu niebieski. I ustawimy je w ten sposób. OK. Dobrze, dalej widok. Zdjęcie gotowe. No, wygląda to, wydaje mi się, zdecydowanie lepiej niż na początku samo zdjęcie z tym takim dziwnym, nijakim tłem. Teraz po wydrukowaniu można tutaj naprawdę, po uzyskaniu tego efektu i wydrukowaniu będzie to bardzo fajnie wyglądało właśnie po wstawieniu do ramki.